Blender kielichowy BEKO T B N siedemdziesiąt osiem zero dwa D X. Szukasz urządzenia, które pomoże Ci w utrzymaniu zdrowej diety? Lubisz świeże i naturalne składniki? Wybierz blender kielichowy BEKO T B N siedemdziesiąt osiem zero dwa D X. Z tym urządzeniem przygotujesz wiele apetycznych posiłków. Zupy, przeciery, koktajle. Moc osiemset watów pozwala na szybkie i bezproblemowe rozdrobnienie składników. Ostrze z czterema nożami ze stali nierdzewnej skutecznie tnie twarde owoce i warzywa. Użytkownicy mogą dowolnie eksperymentować, sięgając nawet po najbardziej wymagające przepisy. Dzbanek ma pojemność półtora litra, dzięki czemu można bez obaw przygotowywać duże porcje. Blender jest prosty i intuicyjny w obsłudze. Antypoślizgowe nóżki zapobiegają przesuwaniu się urządzenia po blacie. Z płynną regulacją mocy można szybko ustawić optymalne parametry. Podświetlenie L E D ułatwia pracę i jest częścią efektownego designu. Korpus wykonano z wysokiej jakości stali nierdzewnej Dark Inox. Blender kielichowy BEKO T B N siedemdziesiąt osiem zero dwa D X pomoże Ci zadbać o zdrową i pełnowartościową dietę. Ten model został zaprojektowany z myślą o osobach ceniących aktywny tryb życia.